Jest ta wysuwana, czy jest wysuwany cały wałek? Co?
Dzień dobry. Listopad nad morzem. Czemu nie? Zaczynamy kolejny odcinek. Dzisiaj ponownie odwiedzimy 11 BAS w Gdyni, ale tym razem dwa obiekty, które ominąłem ostatnio. Nie ma ludzi. Jest zajebiście. Już wiem, co to jest. To jest historyczny bunkier. W sensie bunkier, którego zepchnęli z góry. I on sobie tak spadał i wpadł do wody. I wiem, co to jest to. To są śmieci. Tak, to jest bunkier. Ach. Udało się znaleźć pierwszy obiekt. O! I tam jest drugi. Także pierw zwiedzimy ten. Byłem tu w lipcu. <clears throat> W ogóle przygoda z BAS się zaczęła w listopadzie zeszłego roku, czyli jakoś równo rok temu. Tu będziecie mieć gdzieś kartę. Jak byłem ostatnio w lipcu, nie wziąłem porządnego oświetlenia. Teraz mam. Także wejdę do środka. Z tego, co wyczytałem, z tego, co się dowiedziałem, to prawdopodobnie stanowisko dowodzenia. Chociaż myślałem, że elektrownia, ale prawdopodobnie to jest stanowisko dowodzenia. Tyle. No, coś popijawe to były. Odgromnik GZ1510KA. Linia. No ewidentnie tu było coś związane z prądem. <laughs> Wgłębienie, być może na gaśnica, być może gaśnica. Czy to były drzwi zasuwne? To chyba były jakieś drzwi. No. Ale grube. To zdecydowanie tu raczej musiało być stanowisko dowodzenia. Tu musiał być tak. Tu były gaśnice. Tu na pewno były gaśnice. A tu wyjście numer 2. Zamurowane. Ale te wrota. <laughs> One do pewnego momentu mogę przesunąć, ale tu się blokują. A nie. Ale czad. Ach, to wchodzimy, nie? O, para leci z ust. Zimno, ale ta rdza fajnie wygląda. Więc te drzwi były zamykane, przesuwne, tu były zamykane. O kurze, ale to jest duże. Mam trochę pietra. Co to mogło być? Nie, ale tam bez drabiny to ja nie wejdę. Fuck, ale to jest wielkie. Z zewnątrz nie wydawało się takie duże. O! Płytki. Wyłożone płytkami.
Strzelam, że... <laughs> Nie, tam się nie zmieszczę. Strzelam, że coś tu było przymocowane. Stanowisko dowódcze musiało mieć zasilanie, czyli ta elektrownia. Pytanie, czy ta elektrownia dawała tu prąd, czy to stanowisko dowódcze miało samodzielne źródło zasilania. Aha, kupa śmieci. Naprawdę powiem wam, że jestem zaskoczony wielkością tego obiektu, bo on z góry, z zewnątrz nie wydawał się taki wielki, jak wszedłem do środka. Ale odchodzi. Byli tu stalkerzy. Tu musiało być zejście. Prawdopodobnie mocowanie drabiny, tudzież jakichś innych schodów. No ja się nie będę tam wpierniczał pod spód, bo nie wyjdę. No jest resztki drabiny. Zresztą. Nie, nie, nie. <clears throat> Wybaczcie, ja tam nie będę wchodził, tym bardziej, że nie jestem aż tak przygotowany do zejścia. Zresztą powątpiewam, że ta drabina się trzyma i powątpiewam, że ja stąd wyjdę. Prawdopodobnie z tego miejsca, z tego pomieszczenia kierowano, dowodzono 11 baterią artylerii stałej. A mówię prawdopodobnie, bo to pomieszczenie mi się wydaje najbardziej sensowne, żeby tu było stanowisko, centrum tego stanowiska dowodzenia, bo to jest największe pomieszczenie z tych, które byłem i jest tak jakby w centrum. I tu mogli faktycznie siedzieć i dowodzić artylerią, tym całym kompleksem, obiektem wojskowym. Chyba że piętro niżej, ale tam nie będę schodził. W sensie zejść mogę jak najbardziej, ale marne szanse, że wyjdę. A nade mną jest ziemia. Dużo ziemi, bo to jest przysypane. To jest wszystko przysypane ziemią. Powiem wam, zaskoczył mnie ten obiekt, bo z zewnątrz nie wydawał się taki duży. A jest olbrzymi, jak się wejdzie. No może nie aż tak olbrzymi, ale mnie zaskoczył swoją wielkością.
A ta farba odchodząca, ta rdza na drzwiach dodaje klimatu. Mega, mega klimat, naprawdę. Także za mną stanowisko dowodzenia. Z zewnątrz to nie wygląda na duże. Co prawda ta górka jest jeszcze tam z tyłu, ale kurde, w środku jak się wejdzie, to jest spore. Idę jeszcze zobaczyć ten obiekt na dole i przejdę się plażą. Ale kurczę, zaczęło padać, więc nie wiem, czy powoli nie będę się zwijał. A więc to jest prawdopodobnie ta elektrownia. Spróbuję wejść tam normalnym wejściem. Zobaczymy, czy jest otwarte. A ja tego szukałem, a to jest tuż obok tego <laughs> stanowiska dowodzenia. Jakbym tam poszedł dalej, to są stanowiska artylerii. Ha. Tam mogło być wyjście, ale... To mnie zaskoczyło. Dobre. Dobre. Dobre, to jest dobre. Śmieci. Wrota, porządne wrota. Kurde, to też jest całkiem spore. Było coś tu obłożone, te ściany. Może coś do wygłuszania śmieci. Może coś do zabezpieczenia. Natomiast to ewidentnie tu stały urządzenia, generatory, jakieś transformatory, tego typu rzeczy, które dawały napięcie elektryczne potrzebne do zasilania całej stanowisk artylerii. O, i tu są pozostałości jeszcze.
Oczywiście śmieci. Tu go trochę widać, jak on mniej więcej wygląda z zewnątrz. Tam jest wejście, a to wszystko jest w środku. Ale tam są te pomieszczenia. Także robi wrażenie w środku, naprawdę. Z zewnątrz niepozorny, ale w środku jest cudo. Także ja już zmierzam do domu. Dzięki, że byliście z nami podczas tej wyprawy. I do zobaczenia następnym razem. Cześć. Nie zimno.
Nie wiem, też macie takie wrażenie, że w tego typu miejscach ktoś was obserwuje i nie czujecie się swojo? No ale nic, będę nieugięty i przyjadę tu po prostu trzeci raz. Tym razem rozwiesić sobie gdzieś hamak.